Jest, Nevia się nazywa teraz. Idziemy zobaczyć do depo, patrzcie ile tu ludzi. Ale serwer żyje, czyżby merge się udał? Chyba tak. Wszystkie depo zajęte, a nie, nie wszystkie zajęte, są wolne depoty. Jak teraz wygląda topka na tym serwerze? Nevia, Alitram numer jeden, tysiąc sześćset pięćdziesiąty pierwszy level. Ładnie. Ile jest tysięcznych leveli tutaj? Pewnie sporo. siedemdziesiąt siedem tysięcznych leveli. Nowy rekord, sto osiemdziesiąt sześć graczy online. Grubo. Top dziesięć same R P? Co ty gadasz? Nie zwróciłem uwagi. No w sumie tak, top dziesięć? Nie, top osiem. Tylko Alitram jest ekiem, top jeden, ale reszta R P ki same. C N T C-ków zobacz, zobaczmy. Jak Tibia Coinsy czterdzieści dwa, to normalnie, tak jak u nas na Sekurze prawie, że... Pisz Lion Sponge Helmet, zobaczmy. Lion Sponge Helmet, no już nie ma tak, patrzcie, to jest cena. Ten sprzedaje za sześć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, a ten kupuje za siedem baniek. Normalnie byś nie wystawił takiej oferty, aż te screena chyba zrobię. Ale przy łączeniu serwerów widocznie z marketu nie zniknęły itemy. Ja myślałem, że wiesz, łączą serwery, to że oferty wracają gdzieś tam do depot. Jednak nie. Taka, taka oferta rzadko widoczna. Idź gaza bić, jak ktoś bije gaza? Jak tak to idę zaraz. Jest gaza na skałce, idealnie. Lecimy na gaza. Ja nie wiem, czy tam dobiegnę w ogóle, no dobra. Dawać! Nevia! Niech żyje Nevia! No to let's go. Nie, może dobiegnę. <laughs> A, Moheo! Chyba może nie? O kurwa!
W sumie tylko by się przydało trochę dokupić potów i S D-ków.
A! Dobra, mam utamkę. Gdzieś się leci na tą skałkę? Panie, gdzie ta skałka jest?
Czekaj, biegnę do ciebie. We, weź mi pokaż, gdzie to jest.
Chyba cię pogrzało, jak ja to walczę o życie. Dobra, tu są wszyscy, jestem. Dawaj, kto miał harza, hara na Olimie, na Karnie. Dawać na gaza, robimy to, nie? Zawsze pierwszy gaz na serwerze jest na skałce. Jak go tu zrobimy, to potem się respi już w prison normalnie co tam dwa tygodnie. Dead and Doom, słyszałem.
O, dum.
A i stąd go widać ten Dead and Doom chyba.
No.
Czego nikt go nie bije jeszcze. Myślę, mi się wydaje, że za mało ludzi jest po prostu i tak...
No gościu se sam nabija po prostu ten damage.
Tak? O. O, Dead and Doom, Dead and Doom, kurwa, rura. <laughs> Dobra.
No to któryś <laughs> padli. Dwóch padło.
O, rzeczywiście. Dobra, to mamy dwóch mniej shoterów, trochę lipa, nie? Mamy potężnego top jeden levela tutaj do, na serwerze jako blokera. Rekord dwieście dwadzieścia sześć graczy online. Wariaty zleci, dobra.
No ale on tam odlurowuje i ma wyjebane.
Mówisz, żebyśmy szli w dół, czemu? Najszybciej zarobione dwa K K. Była na buy oferta Lion Spellbooka za dziewięć K K, a na sell za siedem K K. Super, za łatwa kasa. No robi te damage, a wy mu przeszkadzacie, no. Te przeklęte randomy ze skałki. Po co właściciel chce odlurować summony? A bo my noby. <laughs> Dobra, on jednak nie nabija damage'u. On ma inną taktykę, on to robi dla nas. Ale to rzeczywiście mógł wytłumaczyć wcześniej, a my jak noby mu wbijamy co chwilę do góry.
No kurde, ja nabijam damage.
<laughs> A rzeczywiście Remixu pisze, on próbuje odlurować miniony, typy biegają i je z powrotem lurują, dokładnie. My tu pro jesteśmy sami, więc wiesz. Nie wymagaj zbyt wiele. To wyjdzie na to, że ja troluję teraz. Ja już siedzę cicho utkany, póki nie będzie komendy bit, atak. Ja tak atakujemy, bijemy. Już mamy wchodzić, czy nie? O tak.
No dawaj.
Dobra, pizgawica.
Dobra, normalnie robimy tego gaza. Ja pierdolę, ale ich.
Ej, no schodzi, patrz co się dzieje. No my nie możemy summon robić, bo to wiesz. My gówno summony, ale... Za pierwszym, dawać, dawać. Ej, może do zrobienia jest nawet. No i chuj.
Znów. Ale gościu stoi, gość.
Dobra, on tam stoi, chcę zobaczyć. No ja chcę zobaczyć go. Jebło, dobra, przeżył. Przeżył? Chill, kurde, jednak to jest potęga. tysiąc sześćset nek.
Znowu def. De- Def and Doom.
Tak?
Def and Doom.
Ten Doom teraz na pewno.
Ale nie wiem, jaki ma zasięg. To chyba, chyba nawet...
Ej, ten Magic Wall chyba blokuje nam tego Dooma chyba. Z tego co widzę, on się jakby ucięty jest.
Już nawet, już nawet pójdziesz tylko na prawo.
On jest tak ucięty ten Doom, więc jest spoko. Ale oro.
Kurde, Nevia jest potężna.
Awatara muszę ustawić sobie. No i... Doom będzie. Wyleczył się i tak, dobra.
<laughs> Gościu się wyjebał. Jak zrobisz pra prawo od schodów, to na pewno cię Doom nie sięgnie nawet.
O! Sprawdziłeś już?
Tak.
No to kurwa, to bijemy.
Na, na kratce ze schodów też się nie łapie.
Nie, nie łapię tak schodów. Dobra, to ja tu stoję w takim razie cały czas.
Kurde, Wanda nakryta mogę odpalić przecież.
Bez kitu, dawaj, ja też się ubieram. A ja tu chyba nie mam co ubierać.
<laughs> Ja też nie.
Dobra, ładna kryta, jakiś taki czar gdzieś mam. Hmm. Ja summony gryzą mnie, czy nie mnie? Kill to jest, bić, bić, bić.
Napieprzać.
Padnie, padnie, padnie. Nie, o.
Kurwa.
Przestraszyli się. Crash klienta, crash klienta! O kurwa! Szybko, szybko, szybko!
Czekaj.
Szybko, crash klienta, już wracam! Czekaj, czekaj, szybko, szybko. Tibia, no kurwa, nie mam czasu, szybko! Kurwa, jakiś bug report, co jest?
Kurde, fuj ogarnięte tutaj przez tego eka.
Jest, jestem, żyję, żyję.
Żyjesz?
No, jestem, jestem. Ja pierdolę, Tibia, dwadzieścia pięć razy w becie, nie?
Ty, teraz pada, teraz pada.
Oru, pada. Nie pada, muszę awatara iść wziąć.
Ale dobrze, nawet potów nie zużywam.
Coś mi zacięło. O, aha, miałem przetestować sobie Dooma. A, dobra, zaszedłem. Jebno, ktoś padł chyba.
No wyjebał się ten, drugi ek chyba.
Ale ogarnięte to jest, bo jest chuj dobrze.
No, jest luzik. Defend Doom. Jamnik za chwilę się wyjebie.
Stoję. Stoję. Przeżył. Wziąłeś dużo S D ków, bo mam tylko stówkę jeszcze. Czekaj, coś na M-level. Plazma i tyle w sumie. <laughs> Ja tu chyba nic nie mam. Potka na M-level, o.
Dobra, odpaliłem M-level, to... Nie, nie padnie.
Uff. Ale już, już było bliżej, jednak coś dała ta potka. Dead and Doom, ale nie uciekamy.
Ale patrz, nawet pół życia mu chyba nie zabiera.
Nie wiem, ja się skupiam trochę na sobie jeszcze.
Stoi. Ja nie wiem, ja tam się patrzę, wyjeba na siebie mam właśnie, patrzę na niego.
Defend Doom, ale stoimy.
My zawsze stoimy. Deduwa. <laughs> No, deduwa.
Gościu, gościu.
Tam się nie stoi. Na schodach stójcie albo koło są na prawo. To jest, tutaj patrzcie, my normalnie stoimy i przeżywamy. Nawet nie trzeba walla, niczego nie trzeba. I heal. Jeszcze z dwie osoby. Na dole jest cztery pięć osób. Jakby oni byli, to byśmy to zrobili. Chyba że oni po prostu wypadają z tych do rekinów, nie? Ej, gaz uciekł. <clears throat> Już przyszły, przyszły jakieś chyba dwie, trzy osoby teraz, z tego co widzę. Jedna odeszła. S D mi braknie, kurwa, pięćdziesiąt S D mam. No, refill S D.
Dobiegniesz do depo?
Nie wiem. <laughs> Chodź, biegniemy do depo. Idziesz?
Ale tam i tak nic nie kupisz.
Aha, no tak. O jest, dobra. Dziękuję. Dobra, stówkę mamy, może będzie. Wiesz co, też jestem M S-em i mam black runy, tak się składa. Hmm. Będziemy zaraz robić runy tutaj. <laughs> On się ustawia z nim powoli.
Jest, ustawione.
Ustawiony, ale dead dół. Jebło, dobra.
Ale ludzie muszą wejść, kurwa.
Dobra, powoli, nie widzą, że bijemy, to tutaj wejdą. Dobra, zanim, zanim ten rok się skończy, ile nam zostało tego Wanda.
Ja mam gdzieś sześć minut. No jak klikniesz na niego.
No to ja mam to samo. No, z dołu jeszcze te pięć osób, dawaj, dawać.
Tylko kurczę, jak te miniony mnie za chwilę wyjaśnią, no to będzie gorzej.
Boom.
Właśnie, wyobraź sobie, żebyśmy biegli na tego Rosza i nagle by się okazało, że jest raid na przykład silencerów.
Padnie, padnie, padnie. Padł! Prison break! Jest! Masz coś?
Kurde, tak.
Jest, mam horna, mam horna! O kurwa! Tylko że demon horna. To chyba nie ten.
Kurwa, nie wiem czemu przez sekundę myślałem.
Dobra! S-bosik.
Przez pół sekundy.
Pomyślałeś, że mam horna? <laughs> No ale mam horna, jakby nie patrzeć, mam horna.
Przez pół sekundy. Ja tak.
Dobra, wracamy. Jest, sukces! Ej, to Nevia to potężny serwer, chyba się tu przynoszę. To jakby, o kurwa! <laughs> Dobra, czekaj, czekaj, bo tutaj jest grubo.